Chciałabym ogłosić jesienny konkurs firmy Naturmedicin. Wstawiajcie na naszą stronę na Facebooka zdjęcie swojej jesiennej cery. Chodzi nam o pokazanie, jakie cery macie jesienią. Pod zdjęciem będzie przycisk Lubię to, więc osoba, która zdjęcie, które uzyska najwięcej głosów, to zdjęcie nagrodzimy dość fajnym pakietem dermokosmetyków. I tylko tak pokrótce chciałabym pokazać cały pakiet. Pierwszym prezentem będzie nasza nowość Ansikt Krem, krem do skóry suchej, wrażliwej, do właśnie skóry twarzy. Później będzie maść Hudsalva, to jest maść na skórę bardzo suchą, na stopy, na dłonie, na ciało. Dalej będzie Fotkrem, to jest kremik do stóp z mentolem, z kamforą, taki dezodorujący stopy, odświeżający. Olejek do kąpieli pod prysznic, bardzo bogaty składnikowo, pięknie się pieni, mimo że jest olejkiem do skóry właśnie raczej też suchej. I ostatnia rzecz, taki duży balsam do ciała, 525 ml, nawilżający z mocznikiem, także zapraszam do konkursu.